Dzień dobry Państwu, dzisiaj prezentujemy naukę jazdy na wakeboardzie. Czy pan, panie Kamilu, już jeździł kiedyś?
Nie, nigdy nie jeździłem, jestem dzisiaj, dzisiaj będę pierwszy raz jeździł, jestem gotowy, przygotowany wczoraj cały, cały wieczór uczyłem się teorii. Dziś, no i dzisiaj, dzisiaj zajęcia praktyczne z panem Adamem Jakubkiem.
Dobrze. I publika tutaj też jest, żeby dopingować. Kamil, ugnij nogi, proste ręce. I teraz zobacz, w momencie jak ja zacznę cię ciągnąć, deskę masz przed sobą, zacznij ją za chwilę obracać tą nogą do przodu, którą lubisz, czyli którą jeździsz na przykład na deskorolce, na snowboardzie, czy na innym jakimś urządzeniu bocznym. Ale nie prostuj nogi, patrz, widzisz, bo przednią już prostujesz.
Obraca się
Muszą być obydwie nogi ugięte.
i mamy...
Mocno, przednia noga ugięta. Nic nie wystawiasz żadnej nogi do przodu. I w momencie jak wyjdziesz na wodę, my ci machniemy ręką, ale bardzo ważne, żebyś pomalutku wstawał do góry. Pomalutku. Jak będziesz się czuł niepewnie, schodzisz znowu nisko do parteru, ok?
Okej.
W momencie, jak pociągnę cię do przodu, to ty musisz z tej pozycji być skulony, wyjść na wodę, ustawić sobie deskę prawą lub lewą do przodu, jak lubisz. I w tej niskiej pozycji popłynąć kawałek i później pomalutku wstajesz do góry. Jak się czujesz niepewnie, znowu schodzisz nisko do parteru i płyniesz sobie w niskiej pozycji, ok?
Okej. Ale ręce cały czas proste.
Ręce cały czas prosto. Jak się czujesz?
Jest dobrze, troszkę, troszkę się denerwuję przed, przed pierwszą, przed pierwszą jazdą, ale, ale jest dobrze.
Bardzo ważne jest to, że jak jesteście w wodzie, to nie robić tej pozycji, bo tak nie wyjdziecie. Musicie zrobić, dać się pociągnąć do przodu i na deskę zaraz wstać, czyli to, to i później pomału wstajecie. Niepewnie się czujecie, schodzicie nisko. Okej. No to próbujemy. Kamil naprawdę pierwszy raz w życiu próbuje. Ja jestem dobrej myśli.
Ja też.
Ugięte nogi, proste ręce, nic więcej na razie nie robić. Patrz na mnie, ja ci powiem, kiedy masz wstać, dobra? Ustawiaj bokiem trochę. Bokiem. Bokiem. Bokiem T H. I pomału wstajesz do góry. Wyżej. Ugnij przednią nogę. Co? Przednia noga niżej.
Dobrze! Jak widzicie, nie jest trudno. Super! Zdolny uczeń. Zrób sobie przysiady!